Ok, wkładam do piekarnika na godzinę czasu 180 stopni, tak jak mówiłem. Funkcja termo, obieg i dół. Witam serdecznie, dziś przychodzę do Was z nowym przepisem. Będzie to zapiekanka z młodą kapustą, papryką, mięsem mielonym. I tu jeszcze mam ugotowane ziemniaki, jest ich kilogram i 3 marchewki jeszcze wkroiłem sobie, razem je ugotowałem w osolonej wodzie. Mięsa mam pół kilograma, tym razem jest to łopatka, mała główka kapusty, jedna cebula, jedna papryka. Zapraszam do przepisu. Słuchajcie, więc zaczynamy, bo przepis jest naprawdę prosty i szybki w wykonaniu. Na początek musimy sobie doprawić mięso. Mam tutaj pół kilograma łopatki, jak wspominałem, więc płaska łyżeczka soli, 1/3 łyżeczki pieprzu, 2 łyżeczki czosnku suszonego i 2 łyżeczki papryki słodkiej. To musimy sobie po prostu wyrobić, żeby mięso miało już smak. Tak przygotowane mięso odstawiamy, nie musimy długo wyrabiać, chodzi tylko o to, żeby po prostu mięso nabrało już tych smaków od tych przypraw. Teraz zajmiemy się kapustą. Naprawdę mała główka wystarczy. I szatkujemy ją dość drobno. Poszatkowaną dodajemy od razu do mięsa. Następnie jedną cebulę kroimy w kosteczkę. Dodajemy do tej kapusty i do mięsa. Następnie papryka. I paprykę kroję w drobną kostkę. Dodaję do kapusty. No i posłuchajcie, wkradł mi się tutaj taki mały błąd techniczny. <laughs> Nie włączyłem kamery. Te warzywa z tym mięsem, które miałem tutaj obok, to tylko warzywa posoliłem i dodałem trochę czosnku suszonego, około łyżeczki, i to wszystko wymieszałem razem. Także tutaj teraz mam już te warzywa razem z mięsem. I teraz co? Ja mam takie mniejsze naczynia do zapiekania, więc wezmę sobie dwa.
W ten sposób. I przełożę sobie tą kapustę z tym mięsem, bo ta kapusta naprawdę tego jest tutaj dużo, a nie chcę robić jakiejś wielkiej, grubej zapiekanki, tylko żeby to fajnie smakowało wszystko, żeby to wszystko było zbalansowane. Układam sobie na dnie. Troszeczkę to trzeba ugnieść. Tutaj zrobimy to samo. I pierwsza warstwa zapiekanki już jest gotowa. Na chwileczkę tylko to odstawimy, bo następną bardzo ważną czynnością jest przygotowanie ziemniaków z tą marchewką. Więc tu mam ziemniaki z marchewką. Do tych ziemniaków z ugotowaną marchewką, no ziemniaki też oczywiście ugotowane, wrzucam porządną łyżkę masła. Masło miękkie. Do tego od razu. Tak jak mówiłem, jest tutaj kilogram ziemniaków i 3 marchewki. Teraz biorę gałkę muszkatołową i wcieram. Połowę gałki wystarczy, nie za dużo. I nie kupujcie gałki raczej takiej mielonej, tylko po prostu kupujcie taką, którą musicie sobie zetrzeć. Ona ma dużo więcej aromatu. Już to pięknie pachnie. Ok, wystarczy. Do ziemniaków dodam łyżeczkę ziół prowansalskich, łyżeczkę kurkumy, 1/3 łyżeczki pieprzu i choć było to gotowane w osolonej wodzie, dodam jeszcze płaską łyżeczkę soli. Teraz muszę je trochę pougniatać. Ok, wystarczy, nie trzeba tego za mocno, bo gdzieś marchewka zostanie jakaś w całości, to później będzie fajnie wyglądało. I teraz tak, do tych ziemniaków dosypuję 200 gramów sera natan. No i już teraz klasycznie łyżką muszę to po prostu wymieszać z tym serem. Ser starłem na tarce. Ser jest tutaj opcjonalny, bez sera też będzie to bardzo dobre, ale ja sobie dodam ten ser. Tak wystarczy. Można spróbować, czy Wam to smakuje, bo może chcecie troszeczkę więcej soli. Zawsze można pokombinować. Z powrotem wracają tutaj zapiekanki. No i wykładamy ziemniaki na wierzch. Nie wszystko od razu, żebyście po prostu mniej więcej widzieli, jaką warstwę tutaj ułożycie.
Najważniejsze, że na koniec pieczenia, bo ja to będę piekł jakąś godzinę, ale najważniejsze na koniec pieczenia dobrze tą górę jest zrumienić tak dosyć porządnie. Widzicie te kawałki marchewki? Jak ona fajnie wygląda? No to właśnie mi chodziło o ten efekt. Wszystko równo. Dobra. Teraz jeszcze jedna rzecz, bardzo prosta. Trzeba widelcem po prostu porobić takie ślady jakby. Będzie to też fajnie wyglądało. Ok, wkładam do piekarnika na godzinę czasu 180 stopni, tak jak mówiłem. Funkcja termo, obieg i dół. I czekamy. No i posłuchajcie, miałem problemy z dźwiękiem. Dogrywam to po prostu teraz. Dogrywam to po prostu teraz jako narrację. Zapiekanki już spróbowaliśmy, ale jeszcze raz dla Was tutaj próbuję, bo naprawdę ona jest świetna, robi robotę. Wyszło tego dosyć dużo, bo są tego dwa naczynia do zapiekania. Tak to wygląda. Tam w tej zapiekance nic nie pływa, tam nie ma, tam wszystko jest tak fajne, spójne, po prostu to jest tak pyszne. Dzieciaki się tym zajadały, że no naprawdę gorąco, gorąco Wam ją polecam. Fajna, prosta w wykonaniu, bardzo prosta i naprawdę pycha. No kurczę, tutaj nic dodać, nic ująć. Ja Wam serdecznie ją polecam. Zapraszam do następnych moich przepisów, bo trochę ich teraz będzie. No i do zobaczenia.